Siemano, dziś jesteśmy standardowo na G4SKIN i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. Siemanko widzowie, tak jak wspomniałem na samym wstępie, dzisiaj znajdujemy się na stronie G4SKIN i co? Zaczniemy sobie może od jakichś skrzyneczek. <clears throat> Od skrzyneczek, na przykład widzę, że tu jest jakiś Toxic Storm Event. Może byśmy sobie pootwierali takie od 32 za razy 5. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie, może akurat coś ciekawego. No i pierwszy drop, tak, nie wiem, ile to kosztuje. Nie wiem kompletnie, ile to kosztuje i może to być jakiś zwrot, nie, dobra, bez zwrotki, damy jeszcze jedną szansę. Damy jeszcze jedną szansę, kurwa, talon na kurwę i balon bym chciał, ale nie dostałem. Niestety. No i dobra, tutaj wychodzimy stąd. Teraz weźmiemy sobie taką. Razy 5. Zobaczymy, co z tego będzie. Karambit, proszę, proszę, proszę. No nie, dobra, niestety nie. I tu chyba jest również minus, lekki minus. Otworzymy sobie drugą. Albo ten, albo ten. No nie, niestety jesteśmy ciągle tak daleko tych noży. Jesteśmy tak blisko, a tak daleko noży. Dobra, otworzymy jeszcze jedną. Nie no, ale to bejtuje. Lecą takie bejty. Dobra, otworzymy sobie teraz taką jedną. Jedną otwieramy i tyle. Jedną. No tu te dwa digle, MK8, no tu może być zwrotka, ale nie wiem. Dobra, jest zwrotka, jest zwrotka. Teraz chodzimy na bitwy, idziemy na bitwy. Damy sobie od najdroższych. I co mamy tutaj coś ciekawego? Mamy, otworzymy sobie coś takiego. Dołączmy do bitwy. Zupka chińska na ostre. No zobaczymy, co tu będzie. Pierwszy expensive. To i teraz dla nas daje. Pierwszy rzut dla nas, to jest fajnie, tylko że tu Pinki może wszystko namieszać. Tak jest, Pinki wszystko namieszało. <laughs> No, chyba że Gino coś dropnie, ale nie dropi, jeszcze jemu dobija. No, fajnie sobie, fajna bitewka dla niego. Fajny dropik. I co? Czy mamy coś tutaj takiego ciekawego? Nie mamy, to wydaje mi się, że możemy coś stworzyć za stóweczkę. Dajmy sobie na przykład 5 ciekawskich, 5 Ginoldów i 5 Denisów. Zobaczmy, co to będzie. Na 3 graczy stwórz bitwę i bierzemy boty. No, jestem ciekawy, co z tego będzie. Może akurat coś ciekawego. Jestem w ogóle tak zaspany, że to hit, dopiero wstałem. Jest godzina 2. Pierwszy nożyk. Fajnie. Jest godzina 15, ja dopiero wstałem. No, jeszcze MK. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie się zaczęło. Ach, dobra, nożyk dla mnie, ale to i tak mi tyle brakuje, że...
No ciężko będzie to nadrobić, ale no nie wiem. Coś czuję, że to będzie ciężkie do nadrobienia, chyba że coś tu Ginold i Denisy jeszcze dadzą. Ale tu by musiały naprawdę bęgierki siadać. No i tutaj on już znowu nam odchodzi. No to będzie ciężka bitwa. Albo jakimś cudem wygram. Albo no nie wiem, nie wiem. No jeszcze uspik dla niego. <laughs> Hodrot dla niego za 556 zł. Ajajaj, Denis, co byś tu musiał dać, żeby tutaj nadrobić? No nic nie dasz takiego, chyba że Lightning Strike'a byś mi dał znowu. Tak jak kiedyś, no to wtedy jestem w stanie to wygrać, ale jakbym takiego Lightning Strike'a dropnął. OHP, OHP. No i dobra, jeszcze Digla trafia za 462 zł. No i GG, 3660, no tutaj fajny dropik miał, fajny, nie powiem, że nie. Czy ktoś tutaj tworzy jakieś bitewki? Dobra, o, tu jest coś ciekawego. Dołączymy sobie. Cheesy i Master. Dobra, pierwsza w plecy. Druga, nie wiem. Druga na plus, ale to i tak jesteśmy na plecy jesteśmy i to dosyć sporo. Ale dobra. Sprzedajmy sobie wszystko. Zaznacz stronę, sprzedaj, sprzedaj. I czy ty. Może właśnie moglibyśmy pójść. Stówka. Dajmy sobie dwie takie. Dwie takie. Na czterech graczy. I bierzemy boty. Nie ma co, bierzemy boty. Arnold, Jerry i Chat. No dobra. Jezu, mam nadzieję, że to siądzie. Mam nadzieję, że to siądzie, bo... Dobra, pierwsza. Plecy. Druga. Plecy i Kargan. No i teraz są te ważne. No i tutaj chyba nasze. Tak jest, 700. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. Żeby to się nie zepsuło. Chyba to mamy. Tak jest, mamy to. Dobra, jest G. 1600 zł, pomnożyliśmy to razy dwa ponad. I co? Damy sobie od najdroższych. Zaznacz wszystko, sprzedaj, sprzedaj.
Stwórz bitwę. I teraz możemy spróbować coś takiego ciekawszego. Dajmy sobie od 150. Dajmy Nexa, to, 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 to. Nuclear Cheesy, Loreusz, Amar. Chuj, polećmy grubaskiem. Myślę, że na tym możemy skończyć. Na trzech graczy. Bierzemy to. Bierzemy boty. 2600 zł. Oby to była wygrana. Oby to była wygrana. Fajnie by było. Fajnie było, to by było naprawdę przyjemne, gdybym to wygrał. Ja wierzę, że to jesteśmy w stanie wygrać. Next. Pierwsza skrzyneczka w plecy, ten mak. Ale tutaj nie ma jakiejś dużej tam różnicy. Tutaj chyba ten uspik dla nas. Tak jest, 624 zł, jest już dobrze. Tylko żeby tutaj się nic nie zepsuło. Dobra, teraz asystu OMK 600 zł, ale no dobra. Chyba prowadzimy delikatnie. Delikatnie prowadzimy, tak jest. Teraz Akacz dalej prowadzimy dzięki Akaczowi. Chyba w... Nie, dobra, myślałem, że to jest ten za 600-700 zł, ale to nie jest ten. Nuklear daje nam TK za 150, 180, dobra, jest G, jest G. Na spokojnie. Asimov tutaj leci. No tutaj każdy ma coś grubego, tutaj każdy ma coś dobrego. Tutaj jeszcze dla niego, dobra. Tutaj trzeba być spokojnym. Tutaj trzeba liczyć na coś dobrego i mam nadzieję, że to zaraz dropnie. Amar. Chyba nasz digielek. Tak jest, 340, dobra. Dobra, tutaj po 200 im dało. Nie wiem, kto tu wygrywa, nie mam pojęcia. Digielek za 400. No i to chyba przegrywamy jak na razie. Chyba to Dobra, nożyk dla nas. Jest G chyba. Tak jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Tylko Mergani, żeby tego nie zepsuł. Chyba to mamy, chyba to mamy, ale nie jestem pewny. Nie! Ja pierdolę, o jakie grosze! No i chuj. Miało być tak dobrze, a jest tragicznie. Możemy sobie otworzyć. O! Mamy pierwszą skrzynkę diamentową. Otwórzmy sobie ją. I leci nam Akacz za 1000 zł. Ja pierdolę, zajebiście. Mamy tysiaka. Sprzedamy sobie. Sprzedaj. 2100 zł. I co? Od najdroższych. I ja mam plan. I zrobimy tak. Master. Albo dajmy tak, 200 zł. Dajmy 200 zł. Dajmy to, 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 to. Ile to jest? Dajmy bez tego. Znowu dajmy to, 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 to i to. I dajmy na 4 graczy. I teraz 10 skrzynek. Mam nadzieję, że to odda.
Uff, no poszliśmy Olina, to jest ostatnia bitwa na odcinku na pewno. Mam nadzieję, że to fajnie dropnie. No i co? Nic, tylko oglądać. Tutaj, dobra, koska 480 zł, ale to jest jeden dobry drop tutaj. Asimov dla nas, tutaj Jaguar 1700 zł, no dobra. Gdzieś tam jesteśmy, można powiedzieć, że w podobnych sytuacjach każdy. A WP za 500 zł. Tutaj Jerry prowadzi ewidentnie. Jeszcze dla niego Digielek. O, tutaj 700 zł. Tu Digielek za 1400 zł. No tutaj fajnie poleciało. Tutaj znowu Digielek za 1400 zł. No mocny drop, mocny drop, strasznie mocny. Tutaj niezbyt, nie daje mi to jakiejś tam przewagi. No tutaj Ryan chyba prowadzi, obecnie Ryan prowadzi. I Ryan to chyba zgarnie, chyba że Master coś takiego mocnego da, że to nadrobimy, ale nie idzie w tym kierunku, żeby tak dało. No i to jest przegrana. To jest przegrana. 1700, no 3400, no tu jest ewidentna wygrana. 9500 wygrał. No i co, dziękuję bardzo za oglądanie odcinka, to wszystko z dzisiejszego dnia. Życzę wam miłego dnia i co, trzymajcie się, na razie, cześć.